Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w niecodziennym dla nas miejscu. Tym razem spotykamy się w wieży naszego lotniska, na którym dzisiaj możemy się pochwalić zakończeniem działań związanych z inwestycją oświetlenia lotniska i z finalizacją procedur związanych z uruchomieniem tegoż oświetlenia. Dla nas jako dla miasta, z jednej strony właściciela spółki, właściciela tego lotniska, z drugiej strony też instytucji, która bezpośrednio zainteresowana jest rozwojem tej tutaj obecnej infrastruktury, chciałbym powiedzieć, że no, bardzo się cieszę, że ruszamy z tymi działaniami do przodu, że jest to też jedno z kilku działań, które planujemy do realizacji na terenie lotniska. Po pierwsze, tak jak mówimy, to jest teraz oświetlenie, ale dalsze prace to z jednej strony strategia rozwoju lotniska, to kwestia budowy chociażby stacji tankowania paliw, a zwracam uwagę, że docelowo, mam nadzieję, mamy tu wszyscy nadzieję, tak jak zarówno pracownicy lotniska, jak i przedstawiciele władz miasta, na to, że to lotnisko przyczyni się również do rozwoju przedsiębiorstw tu funkcjonujących w mieście, do poprawy również statusu Mielca jako jednego z centrów gospodarczych, centrów rozwoju województwa podkarpackiego. W mojej ocenie, i to jest również cel naszych działań, chciałbym, aby te działania związane z lotniskiem przyczyniły się również do tego, aby produkcja zakładów lotniczych tutaj w Mielcu no, mogła być przydatna jak najbardziej dla chociażby naszej armii, dla polskiej armii. To wspomniane wcześniej śmigłowce, ale zakładam również, że te działania, które prowadzimy w tej chwili, pozwolą przyczynić się do tego, abyśmy kiedyś mieli przygotowane lotnisko do dalszej produkcji, do dalszych potrzeb wojska. Mam nadzieję, że firmy zlokalizowane tu w Mielcu będą mogły z tej okazji skorzystać, a nasza rola jest w tej chwili taka, aby w tym pomóc, a co za tym idzie, pomóc mieszkańcom znaleźć tutaj nowe miejsca pracy, abyśmy tworzyli nowe miejsca pracy. Ale to nie jedyny aspekt działań, który stoi w tej chwili przed nami. To również kwestia chociażby dostępu do lotniska dla pilotów przylatujących tutaj spoza Mielca, z innych lotnisk, dla samolotów typu w ogóle dla grupy General Aviation, dla pilotów, którzy latają również turystycznie, którzy oglądają kraj i dla których chcielibyśmy jak najbardziej, jak najszerzej otworzyć podwoje tegoż lotniska i powiedzieć, no, czekamy tutaj na Was, będziemy Was chętnie gościć. To jest jeden z aspektów tych działań.